Mój gang napala, mój gang strzela, a, a mój gang ma pitbóly. mój gang jebie psy, mój gang strzela pistoletami, mój gang ma łzyki, tak, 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 mój gang rucha w dupy dziki, je, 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 je. Napadają na banki jak Ganga Bani, Ganga Ganga, ganga, ganga Bani, Napadają na banki jak Ganga bani. Mają pipule, Mają dziewki, Napadają na, na banki jak ganga, ganga Bani, Mają maski I Mają duże pitbule, tak, Mój jest spoko, Mój spoko, nie, je, je, je. Są cały na nie, nie, jednak każdy chlamusów w mordę i konfidentów, jebacz konfidentów. Trzecią JP, jebać konfidentów. Przecią JP, JP, tak, tak, JP. Uff. Mój gang ma pić mój gang ma dwejlery, mój gang strzela UZI, mój gang. Jest spoko, tak, tak, jest spoko. Mój gang, ma rodweilery. Mój gang, strzela jak je, yeah, je, yeah, je, yeah, je. Yeah. Rucha dziwki, tak, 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 tak. Napadam na bankier yeah, gangal jak gangal tak, jak yeah, gangal bunny, yeah, je, yeah, je, yeah, je, yeah. je. Tatu może na ciele. Rodze wypisani w kurwiele. Ci konfidenci jebać w dupę, bez tekstu, tylko freestyle. Ja lecę tylko freestyle, jak fuzji. Tak, tak, tak. Jebać konfidentów tych lamusów pierdolonych, jebać w bryj. To są moje gangi, mordeczko to moje gangi. Tak. Je, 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 to jest mój gang. Ma am pach pach pach, uzikiem pach pach pach. I'm a dresser, I'm a minigunner. ta ta a dresser, I'm ta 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 ta, dresser, gang, am a dresser,